Mercedes po serwisie powłoki ceramicznej. Lakier został oczyszczony ironem z lotnej rdzy, opiłków metalicznych, następnie tarem, aby pozbyć się asfaltu, żywicy i tak dalej. Finalnie został nałożony sealant, aby dodatkowo zabezpieczyć i nadać większej szklistości. Na opony nałożony dressing, felgi wykończone quick detailerem. Mycie szyb z zewnątrz i wewnątrz. W środku zostało wykonane odkurzanie, czyszczenie skóry na kierownicy, czyszczenie skór oraz ich zabezpieczenie. Igła.